Elo, widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku idziemy do Daily Bugle, zobaczmy, co tam się dzieje.
Hey, it's me with more tales from the pool. Over at the Daily Bugle office, Agent Cool for School is making sure Doc Ock cleans up the mess he made.
Zagraj jako agent Coulson? Jeszcze nie grałem nim. Może, o, w tej misji jest ten.
You kids better clean up this mess or I'll tell everyone your middle name is Olivia and you buy all Nick Fury's eye patches.
<laughs> No to Doc Ock się.
Hey, you got a vacuum cleaner on one of those arms?
<laughs> Dobra, no to Doc Ock oczywiście zepsuł.
Doctor, shall we start to clean up this mess?
What insufferable indignity for such a superior intellect.
Zepsuł tutaj nasze... Zepsuł nasze Daily Bugle, no to musi teraz <laughs> naprawić, nieźle. Dobra. Naprawimy oczywiście. Czy ja to mogę wziąć? Wygląd ma też zmysły jakieś inne, ciekawe. No więc mamy agenta Coulsona, mamy doktora Octopusa. Ciekawe, czy agent Coulson ma ten swój pistolet taki wielki, którym groził Lokiemu w Avengersach.
The floor
Zobaczmy. O, Peter! Tam sobie chodzi. No, musimy posprzątać tym odkurzaczem. Zobaczmy, czy ma ten <laughs> pistol, ma jakąś bazukę. Dobra. Ja, co to jest? Ja nie mogę. What the hell? Czy musimy...
Hey, Doc, you want to help clean that window?
A.
Very well. I shall prove that even my cleaning skills are superior to all.
Ej, tam jest Deadpool. Zobaczcie. Tam sobie Deadpool siedzi.
I've got public figures to undermine and employees to overwork.
<laughs> Dobra. Mamy w ogóle 5 celów. Mamy naprawić okno chyba. Nie wiem, co to jest to drugie. Aha, to są chyba te drzwi. Właśnie. Jakaś drukarka. Tu coś jest. Może to. Tu coś mamy? A nie, to są jakieś zdjęcia. To wygląda jak jakaś właśnie drukarka. Ogień i odkurzacz. No to dobra. Naprawmy drzwi na początku. Fajnie. Fajny level, bo Octopus musi posprzątać to, co zepsuł.
You're
A w ogóle Jonah za nami chodzi i nam pisze na kartce, co jeszcze nam brakuje nieźle, nie? Jak nas kontroluje. Dobra, tutaj mamy oczywiście kolejny cel, nasze okno. Ale to jeszcze nie całe, okej. <laughs> Fajny level. Żeby sobie pograć Octopusem, Coulsonem, fajne. Jeszcze ten Jonah za nami chodzi. No po prostu coś świetnego. Dobra. Tu mamy okno. Dalej, dalszą część. I tu możemy teraz wstawić te szyby. No, nie wygląda za bardzo dobrze, ale <laughs> działa.
Hello, Mr. Big Shot.
No.
Looks like you collected enough Lego studs to earn true believer status.
Dobra.
I don't know who keeps leaving them here.
No.
All I know That I want them.
Dobra. Coulson, tam coś jest jeszcze metalowego.
Fix that photocopier too while you're at it.
O, dobra.
Was it damaged in the attack?
Aha.
Yeah. And so is my private jet. Can I get a new one? What?
<laughs> Normalnie, już ci zara Quinjeta damy.
Want me to post you a signed photo of me? $6 each.
<laughs> Dobra. Ty, to jest ta? Jakaś Gwen Stacy? Tak wygląda. O, to jest Mary Jane. <laughs> Zobaczcie. I Peter oczywiście sobie tu też chodzi fajnie. Nie, on ma tylko wybuchowe. Czyli tutaj na przykład. Dobra. To budujemy jakiś tutaj. Tu będzie jakiś zraszacz czy coś. Dobra. Gasimy pożar. No i udało się. Dobra. No to co? Nie wiem, czy Coulson umie komputery, ale doktor umie już. Kilka razy sprawdzaliśmy. To lecimy. 1 na 3. 2 na 3. I 3 na 3.
Boy, I never thought we'd get that dried cat food off the ceiling. But hey, you could eat your dinner off that floor now. Great job, ladies. I take back everything I printed about you. Doc and Coulson, I like you. You can marry my sister.
No, Jonah to jest świetna postać.
Have a 50% discount off a full subscription to the Daily Poodle.
<laughs> No tak na pewno nie było. Ale udało się. Ogarnęliśmy to. Porządki w prasie brukowej. Agent Coulson. J. Jonah Jameson. Fajnie, że go dostaliśmy. No po prostu świetna postać. Dobra, czyli dostaliśmy też agenta właśnie Coulsona przy okazji, to fajnie.
Take note,
Dobra, no to co, lecimy, przechodzimy tą misję na nowo. Mamy Doc Ocka, takiego z Ultimate Spidermana, Stanley'ego i Czerwony Klocek. No to nie wiem, widziałem tam coś na telekinezę, to weźmy może Lokiego tym razem? Bo a przywódca może umie. Bo on w tej misji jednej, gdzie był, to właśnie czak czarował.
Hey, it's...
O, Destroyera. Ja nie wiem, ogólnie nie wiem. Ten typek, który w tego Deadpoola gada, nie wiem, pewnie ma taki fan przy nagrywaniu tego, no widać po prostu, że on się tak cieszy. No, raz udaje kogoś głos, raz się drze, raz jakieś śmieszne dźwięki wydaje, no po prostu świetne, to mega fajnie wyszło, nie? Z tym Deadpoolem. Dobra, a tak przy okazji to tutaj musimy wykopać Stanley'ego z ziemi. Się trochę nam tu zablokował.
Take the
Dobra.
O, i Stanley sobie teraz będzie coś może czytał, czy coś. Jakieś gazety. <laughs> Dobra. I no właśnie. Tu jest kolejna ta gazeta. Która to już? Druga. Jeszcze gdzieś jest trzecia. I lider, chodź tu. Ogarniesz to wszystko. Zielony to jest, czyli tutaj. Tu jest czerwony, znaczy nie, jest niebieski. I czerwony tutaj. No i mamy Deadpoolowy klocek. Deadpool, zdobyłem twój klocek. A ma pistolet laserowy. Czyli jakiś tam. Iron Man, chodź tu. Tu jest może ten ostatni. Ta, dobra, mam to. Komu tu? Aha, do koka. <laughs> Jest. No to jest ten taki inny Doc Ock. No, Ultimate Spider-Man, no właśnie. Dobra. I lecimy na Helicarrier. Zobaczymy, jakie te dodatki dostaliśmy. Dobra. O, czwórkę dostaliśmy. 2 miliony kosztuje. Dobra, tu szóstka, trójka. Dobra, to będziemy zbierać 2 miliony. Tylko gdzie tu można wejść? Do tego. Gdzie jest wejście? O, tu jest. Dobra, mamy to. Tu pierwsza płytka. No, i tutaj nie ma tej postaci, w sensie tego złotego klocka. No jest na środku, nie? To wiadomo. Musimy pewnie wszystkie płytki wcisnąć. Dobra, tam to się też otwiera. Teraz tutaj. A nie, dobra, udało się. Dobra, to weźmy szybko Beasta. Weźmy to i uciekamy. Chyba to... O, tu jest coś. Weźmy... Kto tu jest? O, tu jest cyklop. To jest grane! Typek, co pływa mi tu. Ja nie mogę. Dobra, Skull. Super Skrull. A, Skrull to jest. Zawsze Skull mówię jak czaszka. Skrull. Dobra. Lecimy teraz tutaj na dół. I mamy tutaj samochodziki, dobra. No to musimy je wszystkie teraz pokonać. Chodźcie tu. Samochodziki. Bohaterzy też mogą pojeździć, nie? Samochodzikami. I poniszczyć inne. Ale poczekajcie, bo ja nie widzę. Ja nie mogę, ten młotek.
Dobra, udało się. Weźmy. Jedźmy dalej. Dobra, wezmę sobie tego Carnage'a. Lecimy teraz. Nie wiem, tu coś jest, zobaczmy. Że z drugiej strony. Ta, z drugiej strony. Dobra, popatrzmy, czy coś tu jest. Pyk. Komputery. Tu weźmy Nika. Tutaj nam ogarnie to i już otworzyliśmy. A tutaj coś jeszcze jest dla Spidermana. Czy też dla Carnage. A, dobra, wejście po prostu. Helikopter dziennikarski, spoko. Dobra, ogarnięte. No i dobra, teraz tak, musimy jakoś tu się dostać, nie? Co tu trzeba zrobić? Może na dół trzeba zejść. Tu coś jest. Chwila. Dobra. Weźmy Duma. Dum, dum, dum. <laughs> Otworzyło się? Otworzyło. No to Ant-Man weźmie. Pajęczy trójkołowiec. Spoko. Weźmy sobie, o, na przykład ciebie. Porozwalamy sobie coś przy okazji. Jakieś monetki zawsze wpadną. Nie wiem, polecimy. No tutaj możemy gdzieś być. Na przykład tutaj sobie polecimy na ten port. To jest dużo aut. Co ogarnijmy wszystkie. O jeździu! Znów mnie prawie pociąg przyjechał. Co ja tutaj robię? Oho. Kret, ale krety, chodźcie. Nie mogę tego wierzyć. Nie, to jest kiepski ten Juggernaut. Dobra. Co jest? Nie uderzyłem go. Dobra, udało się. Ty, nie udało się. Dobra. Ciężarówka rajdowa. Dobra. Taka, nie wiem, wygląda jak z jakiegoś banku. Chwila, do góry musimy iść. Albo dobra, chwila, chyba wejdziemy. To jest jakaś drabina, to może się uda. I tu jest skrzynka. Tu, o dobra, tu jest, poczekajcie. Tu jest gdzieś kabel. Gdzieś nas prowadzi w tamtą stronę. Na dół? A, na dół, dobra. No to kapitan.
On the wall. Do we have something that would fit in that?
Dobra, trzymaj.
Czy teraz się to otworzyło? Chyba tak. No. Dobra. Mamy to. Jest jakiś pojazd. Dobra. Transporter opancerzony shield. Spoko. Czy jest jeszcze obok jakiś pojazd? To lecimy. Oho. Punisher. Witaj, Punisher.
See this face? It's not
Widzisz tę twarz? To nie jest twarz szczęśliwego człowieka.
because of joyriding crooks tearing up and polluting the streets in their trucks.
Mhm.
Take my environmentally friendly truck and punish those smoke-spewing death machines.
Dobra. No, Punisher jak to Punisher. Oho. Chodzi o nich? Chodźcie tu. Co tutaj będziecie, nie wiem. <laughs> Dobra.
They'll think twice before making unnecessary journeys in the future.
No i git. Ciężarówka Punishera. Siema, Groot. Znowu krety będziemy ubijać? Na ścianach? Co to jest, no? Nie lubię tego, co tak trzeba celować, bo one ciągle znikają. Jakieś, nie wiem, tabliczki czy coś. No właśnie, nie? Na przykład właśnie o to chodzi. Czekam na tego tutaj, a dobra. Co jest grane, no? Czemu nie mogę w niego celować? Dobra. Tu się respią te... Dobra. Dobra. Kolejne. Tu kolejne. Tu kolejne. I ostatni, dobra. Udało się. Groot, jest on i on. Dobra, nie, nigdy chyba nim nie zagram, nie? To jest taki obrzydliwy model, że ja nie mogę. Tu jest Gambit, dobra, ale nie, na razie może nie. Na razie spróbujmy coś innego. Dobra, widzowie, lecimy po Stanley'ego. Zobaczymy, co tym razem <laughs> będzie, czym tym razem będzie trzeba mu pomóc. Dobra. Witaj, Stanley, co tu się dzieje? Okej. Chyba go ten hydrant trochę tutaj torturuje. <laughs> Już pomagamy. Trzymaj. Dobra, udało się.
I did it!
No i tym Stanleym na całym ekranie kończymy cały odcinek i siema, widzowie.
I made another cameo. Gotta add.